Wszyscy przedsiębiorcy, którzy będą chcieli rozpocząć działalność gospodarczą lub rozpocząć nową działalność gospodarczą, park jest otwarty dla przedsiębiorców i małych, i dużych. Także bez względu na formę prowadzenia działalności wszystkich, wszystkich potencjalnych inwestorów zapraszamy tutaj. Generalnie od chęci zasiedlenia parku się rozpoczyna, a wszystkie inne rzeczy już my, my, my jako agencja, jako operator parku pomagamy realizować. Pamiętajmy o tym, że park jest parkiem przemysłowym i to jest głównie element produkcyjny, ale oczywiście usługi też. Tu zaprojektowaliśmy w projekcie naszym około dwadzieścia procent powierzchni na usługi okołobiznesowe, czyli takie, które potencjalnie dla przedsiębiorców i zasiedlających park, i takich, które no, są gdzieś, działają w otoczeniu, no, można tutaj realizować. Znaczy, jesteśmy na etapie rozmów z kilkoma inwestorami, ale to jeszcze troszkę za wcześnie, żeby cokolwiek mówić, ponieważ no, do decyzji tu trzeba pamiętać, że no, ten, ten, ta decyzja no, jest wieloetapowa, prawda? Te rozmowy cały czas trwają, one oczywiście na każdym etapie no, mogą zostać przerwane. No niemniej jednak z kilkoma rozmawiamy i liczymy na to, że no, w przyszłym roku już jacyś inwestorzy się tu pojawią. sto dwadzieścia dwa docelowe miejsca pracy to jest to, co, co w projekcie założono, czyli ten, to minimum, które my musimy się obronić, realizując ten projekt z funduszy europejskich, pokazać, że w roku docelowym roku dwa tysiące szesnastym, dwa tysiące szesnastym te sto dwadzieścia miejsc pracy będzie tutaj funkcjonować. To są dwa budynki, jedna hala przemysłowa jednopoziomowa i w tym budynku jesteśmy w momencie w budynku inkubatora i tutaj na górze są powierzchnie biurowe do prowadzenia działalności generalnie biurowej, a pod spodem jest też hala, nazwijmy to produkcyjna usługowa, oczywiście o innych parametrach, niższa, ale też dostępna dla przedsiębiorców. Liczymy na to, że te deklaracje strefy ekonomicznej dyrektora stawowego no, będą miały swoje urzeczywistnienie już w przyszłym roku, ponieważ jeśli zapełnimy ten park, no, będą, będzie strefa budować, a my oczywiście kolejne projekty napisaliśmy, do projekty kluczowe i myślę, że takich obiektów w mieście w, przez najbliższe kilka lat powstanie jeszcze kilka. Na razie na tym etapie jesteśmy takim klasycznym najemcą powierzchni, powierzchni bardzo preferencyjnych stawkach, jak widzieli Państwo, no stawki są bardzo konkurencyjne dla rynku, w oparciu oczywiście o pomoc publiczną, jednak to są stawki no, dosyć zachęcające i tak naprawdę od tego się zaczyna, ale oczywiście chcemy, aby w przyszłości park nie był tylko miejscem do wynajmu powierzchni, ale też y, możliwością świadczenia szerokiej gamy usług, usług między innymi agencji, które wspólnie z przedsiębiorcami mogą być realizowane. Znaczy nie ma branży preferowanej. Znaczy jeśli mówimy o, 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 no to mówimy o produkcji, o usługach tak naprawdę i to jest to, co tu, co tu można robić, ale tak naprawdę każda branża jest dopuszczona do, do możliwości tutaj osiedlenia się.
A jaka będzie rola ra Rady Parku te, tego?
No Rada Parku to są osoby, które, które to będzie taki swoisty, znaczy ta, w takim założeniu, czyli swoisty organ, który będzie weryfikował te przedsięwzięcia pod kątem założeń projektowych, ale liczymy, że Rada Parku zaprojektowana w taki sposób przez nas, czyli złożona generalnie z, z prezesów dużych firm, dużych korporacji, Będzie też możliwością wymiany poglądów i też elementem takiej promocji naszego parku. Wiadomo, że duże przedsiębiorstwa mają to do siebie, że wokół nich wyrastają, wyrasta dziesiątki, czasami setki tych mniejszych, które liczymy też, że tu będą funkcjonować w przyszłości. Mam nadzieję, że pełną gotowość do, do zasiedlenia tutaj bez jakichkolwiek usterek będę, będzie możliwość od przyszłego roku. Już przedsiębiorcy pierwsi się będą pojawiać bez, bez jakiegoś większego problemu. Ale tu pamiętajmy, że każda inwestycja duża, tego typu kubaturowa, no niestety niesie sto, so, za sobą tą, to, te, te elementy takie, że coś trzeba jeszcze poprawić, tak? Że to nie jest wszystko w stu procentach działające, ale miejmy nadzieję, że, że docelowo to będzie działać.